Jaś Kapela pozwał Bagietkę do sądu. Konflikt na linii Bagietka-Kapela był dość głośny w środowisku obserwatorów Federacji Prime MMA. Panowie mieli okazję stoczyć nawet pojedynek. Na konferencjach między nimi dochodziło wielokrotnie do prowokacji, potyczek słownych, no i oczywiście rękoczynów. Ostatnio na programie specjalnym, gdzie gościem był m.in. Bagieta, poinformował on wszystkich, że został pozwany do sądu przez Jasia za nietykalność, którą naruszył.
No generalnie podał mnie do sądu za nietykalność, jak próbowałem go nawrócić.
Opowiedz trochę o tym procesie.
Ale
Rozwij tę myśl, bo na pewno wszyscy będą się zastanawiać, o co chodzi z tym nawróceniem.
no dostał z główki i od razu po prostu zaczął wołać tego do góry, więc po prostu prawie go nawróciłem, ale
Ten słynny tekst. Nie wierzysz w Boga, jak się uderzyłem, powiedziałeś o Boże.
tak było.
I co? I co? I dostałeś pismo z sądu.
No i jeszcze po prostu dwa razy go z fotela wyrzuciłem i generalnie planował, żeby ten pozew przyszedł przed walką.
Ty za dużo może nie mów, Bagieta, bo na siebie dowody tylko dajesz, ty.
No właśnie. Co?
Ty tak za dużo nie opowiadaj, bo on to potem wykorzysta.
Ale to było na transmisji.
Ale to jest na filmie, to jest wszystko tego jawne.
Aha, no dobra. Spoko.
Za to jestem oskarżony, no to tego. Ale mam plan, mam dobrego prawnika, także pójdziemy na ostro, także
To kiedy możemy się spodziewać jakiegoś finału albo aktualizacji?
może już na konferencji.
Można lubić, a można i nie lubić Kapelę, ale tutaj pod względem prawnym trzeba przyznać mu rację, bo faktycznie doszło do naruszenia jego nietykalności. Z drugiej strony to jest jednak rozrywka i takie akcje to jest część tej całej otoczki na konferencjach, przez co zawodnicy powinni sobie darować przenoszenia dymów z konfy do sądów. No ale cóż, to jest ich decyzja. Ja na ten moment się z wami żegnam, do jutra.